Do bani jest ta gra.
No, zwłaszcza jak mama trzyma myszkę.
Dobra, już. Żadna to jest gra, to jest logistyka, budżet, bardzo poważne sprawy, także...
Słuchajcie, dla mnie tylko rodzynki w czekoladzie, dobra? Tylko to.
Dobra, już.
Gdzie ty
Rodzynki w czekoladzie.
Ale co mnie spychasz?
jeździsz tym kursorem? No, nie wchodź w przekąski. Daj, tylko w słodycze, dobrze.
Ale ja trzymam myszkę.
Zobacz, widzisz? Wróć. Znaczy, nie, dobrze, sekundę, wejdziemy w historię, bo to już było tam.
Tu, tu.
O, widzisz?
Mamo, dlaczego te panie robią zakupy bez majtek?
Ale zostaw, poczekaj!
Najstarszy zawód świata.
Zakrywaj to!
Dobre zakupy, poczekaj chwilę, no.
Zosik twarzą do ściany. Nie, ale nie podglądaj, no, już.
No to jest bez sensu, no jak ja mam coś kupić, skoro nawet nie widzę, co jest, no.
Może bez sensu, ale za to bezpiecznie.
Gdzie ten papier toaletowy się podział? Ja nie widzę tego.
Możemy już iść.
Wolałabym, żebyśmy to dokończyli razem, potem będą pretensje, że czegoś nie ma, że co. No.
Stop! Tu jest! Jest! No!
Po co ty tak krzyczysz? Co ty zwariowałeś?
No bo jakbyś znowu ominęła ten papier, to byśmy znowu musieli przeliczać koszyk.
Dosyć tego mam. Zakupy to miała być przyjemność. To jest odczłowieczone, to jest skomplikowane. Ja chcę nacisnąć, koniec, kropka, dobranoc.
Ale po co się tak denerwować? Długie ruchy, długie ruchy. Po zakupach, do siebie. Już, koniec.
11, 12,
O głodzie i wodzie i smrodzie.
Gdzieś mi się za dużo kliknęło.
Spokojnie. Ten towar się nie psuje.
Aha.